Cześć, dzisiaj postanowiłem zrobić sok z truskawek. Do tego celu nam są potrzebne, wiadomo, truskawek, cukier i sokownik. Sokownik najczęściej to jest taki 5-litrowy z marketu kupiony. Najczęściej są sokowniki 5-litrowe. Spód to jest, leje się wodę do takiego sokownika. Tutaj jest 2,5 litra wody. Dziś 3, 2,5 cm od tego rantu. Druga część to jest, tu jest takie wycięcie na wężyk. Druga część to jest, tu się zbiera sok, jest odpływ, wężyk zakończony taką spineczką. Otwieramy spineczkę, wypuszczamy soczek i trzecia część to wiadomo, tutaj się owoce sypie, taka z dziurkami. Tu mamy sokownik, woda nalana. Ile teraz przejdźmy do truskawek. Mam tutaj kobiałkę truskawek, taką do pełnej wysokości. Tutaj są te truskawki z drugiej kobiałki już umyte, żeby nie marnować czasu, z szypułkami. Tutaj jest 3 kg truskawek. Kobiałka waży 2, gdzieś 25 deko, to 2,75 truskawek jest. To jest nieważne, ja na to nie patrzę, ale mówię tak gwoli ścisłości. W każdym razie mamy umyte truskawki. Ile byśmy ich nie mieli, zasypujemy do sokownika. Pokażę, ile tego zasypać. Tam wodę żeśmy widzieli, jak ile nalałem tej wody. Tam jest, liczyłem nawet 2 i około 2,5 litra tej wody jest. Kto lubi liczby. Tak. Zobaczymy, ile wejdzie tutaj truskaweczek. Truskawek ma tak wchodzić na równi z tym pojemnikiem górnym. O, zobaczcie, czyli na równi i tyle mi zostało z tych trzech. 2,70, czyli 2,5 kg truskawek gdzieś wchodzi. Nieważne, sypiemy w każdym razie owoców tak pod wierzch.
Nie będziemy tego liczyć, bo to jest najmniej istotne. Kilo cukru zasypujemy. Też nie ważymy tego. O, to będzie gdzieś 80 deko na moje oko. Cukru zostało z kilograma tyle. O. 1/4 chyba. Możemy nawet dosypać. Później możemy to wszystko dosłodzić. I zamykamy, żeby się zamknęła ta nasza pokrywka. Opłuczę ręce i stawiam na największy gaz. Niech się woda w środku tutaj zawrze i wtedy zmniejszam troszeczkę, żeby tylko lekko wrzała i tak na godzinę czasu, po godzinie będziemy mieli sok. Wstawiam na gaz. Ja wstawiłem już na palniczek średni. Tutaj mam ten wężyk. Mam taką sytuację, że mam obok zlewozmywak. Sobie tutaj postawiłem garnek. Tutaj jest z podziałką, to zobaczymy, ile jest, wyjdzie soku. Jeżeli tutaj się pojawi już sok, to wtedy otworzę ten spinacz taki i sok sobie będzie spokojnie ściekał tutaj do tego naczynia, do tego garka. Teraz pilnuję tylko, żeby zawrzało ta woda. Oczywiście muszę wtedy ściągnąć tutaj. Rękawice trzeba by mieć, żeby się nie poparzyć, zmniejszyć gaz i niech się robi soczek. Zostawiłem górną część, żeby pokazać, jak woda wrze. O tak woda właśnie wrze. Jest to całkowicie zakryte. Zaraz pokażę. Już tutaj się zebrał sok i go spuszczę. Teraz spuszczam soczek. O, i zostawię to już otwarte. Już się nazbierało, znaczy się tam na dnie będzie zaraz cały czas sobie tutaj kapało. Jest cukru tyle. Gaz jest takiej wielkości. Nie wiem, czy widać. O. I czekamy. Po 50 minutach Wyłączam nasz sokownik, czyli cała operacja trwała godzinę, powiedzmy. O, otwieram go. Zobaczcie, już nie warto tych truskawek maltretować dalej, cukru nie ma. Tutaj w naczyniu, czyli w garnku z podziałką mam 2 litry soku. Jeszcze soczku będzie tam troszeczkę. Wyłączam to. Wezmę sobie jakąś, żeby się nie poparzyć, żeby wam pokazać, że jeszcze jest tam trochę soku. Zobaczcie, to odstawię jedną ręką. Tak za bardzo nie idzie. O, jest jeszcze tego soku troszkę. Wyleję ci on tutaj tą rureczką. I zobaczcie, ile wody zostało, a ile było. Także prawie, że no nie całkowicie woda jest wygotowana. Śmiało to odstawiamy. I zobaczcie, ile jest soku. Soku jest 2,5 litra. Tutaj jest podziałka, to w zależności ile mamy truskawek. Wiadomo, owoców ładujemy, jak to się mówi, po sam wierzch. Zasada taka. O, tu tyle, ile pokazałem, zasypujemy cukrem. Co dalej z tym soczkiem? No to zobaczymy. Sok jest gotowy. Słoiki są przygotowane. Ile jest tego soku? Mówiłem, że jest 2,5 litra. Tutaj gdzieś jest podziałka. To jest garnek 3-litrowy. Tak, 2,5 litra wyszło nam soku. Czyli półlitrowe słoiki przygotowałem. Tu odkleiłem nalepki, żeby nie było widać jakich to firm. Druga strona medalu jest też taka, na co warto zwrócić uwagę. Ja przygotowałem półlitrowe słoiki i co? One mają tutaj takie gwinty. I musimy odpowiednie nakrętki mieć. Tu jest gwint. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć i musimy mieć takie nakrętki, czyli z wcięciami. Musi być 6 wcięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie używamy do tych słoików czwórek, bo są też czwórki. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwórka nie będzie nam do tego pasowała. Pasować będzie, ale będzie przeskakiwała, nie chwyci i Nie będzie odpowiedniej szczelności tego słoika. Dlatego musimy już się przygotować wcześniej, kupić słoiki i do nich nakrętki. Najlepiej słoiki miałem z tamtego roku jakieś, podklejałem etykiety, może <coughs> dlatego niektóre wyglądają jak troszkę z zewnątrz brudne. Co jeszcze? Nie używamy starych nakrętek. Taka nakrętka, o tutaj z tymi wżerami jakimiś, rdza, jest dyskwalifikowana przeze mnie. Muszą być czyste. Czyste. Tutaj kilka, żeby pokazać, wziąłem jakieś z piwnicy. Zobaczcie, jaka brudna, stara. Nie używamy tego, to jest wszystko do wyrzucenia. Tak samo taka, o, w ferworze walki gdzieś się zaplątała, też ją kasuję. Czyli zalewam nasz sok. Garnek jest raczej. Garnek jest. Aha, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że trzeba go spróbować. Ja go próbowałem przed chwileczką, zanim włączyłem kamerkę. Jest bardzo dobry, możemy dosłodzić go w tym momencie, bo jest sok gorący, cukier się nam rozpuści. To są półlitrowe słoiki i zobaczcie, jeszcze nam, no to tam półlitrowe, takie troszkę mniej niż pół litra. Jeszcze soku troszkę nam zostało, do wody jest bardzo dobry. Bierzemy ręczniki papierowe, przecieramy. Nakrętki mam już suche. Suche nakrętki. Co dalej? Pasteryzujemy w 10 minut od chwili zawrzenia. To są soki, nie potrzebują dłuższej pasteryzacji. Wycieramy gwinty. Są suche, jak mi się udało. Oczywiście gorące są te słoiczki. Nie stawiamy ich do góry, jak to mówią, dnem, bo to są soki po pasteryzacji, tylko wyciągamy, niech sobie stygną spokojnie. To jest jaka szóstka. Musimy zwrócić uwagę, bo ja też nie wiem. O, dobrze. Mam taki garnek. Zobaczcie, w środku wrzuciłem gazetę, jakąś z reklam, żeby odizolować słoiki od dna. Zawsze się tak robi. Nie bezpośrednio. Muszą być odizolowane. Niektórzy dają tą szmatkę, ręczniczek. Ja daję gazetę, później ją wyrzucam, jakąś z reklam i wstawiamy Te słoiki, już wiem, że tu wchodzą 4. Zobaczcie, wchodzą 4. Wchodzą 4. Mam pokrywkę do tego i od chwili zawrzenia 10 minut. 10 minut. Ile wody wlewamy? Do 3/4 tych słoików. Zimna woda oczywiście, bo jest gdzieś tak. I stawiamy na gaz. Od zawrzenia zmniejszamy 10 minut i nasze soki są gotowe. Podobnie postępujemy z malinami czy porzeczkami. Tyle samo dajemy owoców. To jest tak gdzieś więcej niż połowa do 3/4. Więcej nie trzeba. Widać to? Chyba widać, że nalałem. Stawiam to teraz na gaz. I chyba wszystko. Gotowe. Jeszcze jedna ważna rzecz. Umknęła. Zostało nam trochę soku. Robię teraz drugą partię. Jeżeli zostanie jeszcze soku, możemy go wypić, a jeżeli nie chcemy od razu pasteryzować, możemy dać z powodzeniem do lodówki i zapasteryzować to na drugi dzień. Także jeżeli już nie mamy siły, możemy schować do lodówki, trochę przestygnięty i możemy to zrobić następny dzień. Jedne będą się pasteryzowały, te drugie z koszyczka będę robił. Zobaczcie, woda zaczęła już wrzeć. Teraz 10 minut od tego momentu. Możemy mieć większe słoiki, mniejsze. To 10 minut wystarczy. To są soki. To nie są przetwory, żeby 15-20 minut, 20 minut wtedy przy przetworach. Są zwykłe soki, tam się robi już drugi soczek. Zaraz będzie ściekał. Tutaj już mam słoiczki po wyjęciu. Gorące. Trzeba przede wszystkim zaopatrzyć się w grube rękawice. Powoli to robić. To jest wszystko bardzo gorące, żeby się nic nie stało. No i uważać, uważać, jeszcze raz uważać. Tak wyglądają nasze słoiczki. Jeszcze uwaga, na górze przyklejamy sobie karteczkę z napisem sok z truskawek, rok 2019. Niech sobie to stygnie. No i cóż, życzę smacznego.